Cześć! Dzisiejszy cały dzień spędzamy w Parku Narodowym Freycinet. Jest to najstarszy park narodowy w Tasmanii i najczęściej odwiedzany przez turystów, więc rzeczywiście na początku naszego szlaku spotkaliśmy mnóstwo, mnóstwo ludzi, no ale po trzech godzinach trochę się przerzedziło, więc udało nam się znaleźć nawet taką maleńką plażę, na której nikogo nie ma, żeby nakręcić ten filmik. Słuchajcie, Freycinet to park, którego nazwa pochodzi od nazwiska francuskiego, dlatego że po Holendrach do Tasmanii przybyli Francuzi, dlatego też wiele, wiele nazw, czy to parków, czy miejscowości pochodzą właśnie z francuskiego, tak jak Freycinet. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Czerwony granit, piękna lazurowa woda, góry w tle. No i piękna pogoda, jak widzicie. Cześć, cześć, witam Was dzisiaj w zupełnie innym klimacie. Kolonia karna w Port Arthur na, na półwyspie Tasmana. E, historia Australii jest ściśle związana z brytyjskimi koloniami karnymi, dlatego że na początku dziewiętnastego wieku po prostu brakowało w Wielkiej Brytanii miejsc w więzieniach, dlatego też Brytyjczycy zaczęli wysyłać skazańców do Australii. Kolonia karna w Port Arthur jest największą kolonią karną w Australii. W kulminacyjnym momencie mieszkało tu aż dwa tysiące ludzi w jednym momencie. Oprócz skazańców byli tu też strażnicy z rodzinami, byli też normalni osadnicy. Tak więc to, co dzisiaj możemy odwiedzać, to ta część, ten ogromny budynek, gdzie mieszkali skazańcy. Z tyłu na wzgórzu widzicie szpital.
Z drugiej strony dom komendanta, który mieszkał tutaj z żoną, z dziećmi, a po drugiej stronie na wyspie tak naprawdę już nic nie zostało, nie ma ruin, ale tutaj była pierwsza w Imperium Brytyjskim, pierwsza kolonia karna dla dzieci. Natomiast na tej maleńkiej wyspie, zwanej Dead Island, jest, zostało pochowanych aż tysiąc sto osób mieszkających w Port Arthur.